Zanim zaczniemy, chcę Cię serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, na którym za każdego followa daję serduszko. Jeśli masz ciekawy profil, to skomentuję Ci zdjęcie lub nawet Cię zaobserwuję. Nazwę masz na ekranie oraz w opisie filmu. Ten głos rozmawiał ze mną już od dziesięciu dni. Był głęboki, autorytatywny i zdecydowanie męski. Nazwałam go Albert. Imię to brzmi dość nieszkodliwie, jednak jego cel w żadnym wypadku nie był nieszkodliwy. Od pierwszej chwili, gdy tylko się pojawił, był pewien, co chce osiągnąć. Wracałam do domu z sobotniej zmiany w Primarku w Blyth, kiedy po raz pierwszy Albert do mnie przemówił. Dlaczego się nie zabijesz? Powiedział. Jego głos dosłownie wypełniał całą moją głowę. Zatrzymałam się, aby zobaczyć, czy aby na pewno nie ma w pobliżu nikogo, kto mógłby być owym Albertem. Niestety jednak byłam zupełnie sama, a jedynym głosem, który słyszałam, był ten wewnątrz mnie, głos Alberta. Z czasem Albert pochłaniał każdą moją myśl, nie dawał mi chwili wytchnienia i po dziesięciu dniach przyznałam mu rację. Postanowiłam przedawkować i zakończyć swoje życie. Nie miałam pojęcia, kim był Albert, dlaczego ze mną rozmawiał, ani po co namawiał mnie do samobójstwa. Lecz teraz już to wiem. Przemoc seksualna zaczęła się trzy lata wcześniej, w dwa tysiące szóstym roku. Byłam naprawdę naiwną piętnastolatką i nie sądziłam, by atak oraz naruszenie mojego ciała były czymś złym. Nie zdawałam sobie sprawy z tego, iż działania tej, jak myślałam, zaufanej dorosłej osoby są czymś ohydnym i przerażającym. Trwało to rok i stał się on kluczową osobą w moim życiu. Sama jestem sobie winna, musiałam być niegrzeczna. Tak dzieje się każdemu. Myślałam wielokrotnie. Mój prześladowca sprawił, że straciłam jakiekolwiek poczucie własnej wartości i że zaczęłam myśleć, iż zasłużyłam na to, jak mnie traktuje. Sam zresztą to wciąż powtarzał. dwudziestego kwietnia dwa tysiące siódmego roku. Ta data na zawsze pozostanie w moim umyśle, bo właśnie wtedy zgwałcił mnie po raz ostatni. Postanowiłam powiedzieć komuś o tym, co mi się dzieje. Nie było to wcale łatwe, ale było ogromnym krokiem naprzód. Byłam przerażona faktem, iż mówię o tym głośno, ale jakaś część mnie czuła, że muszę to zrobić. Minęło zaledwie kilka miesięcy, ale wydawać się mogło, że trzymam w tajemnicy mój sekret przez wieczność. Kiedy siedziałam wylewając swój ból, nie mogłam wręcz uwierzyć w to, co słyszę. Zostałam uznana za manipulującego kłamcę, wichrzyciela i atencjusza. Nigdy więcej nikomu o tym nie powiem. Spróbowałam i nie zadziałało. Tak myślałam. Próbowałam wielu różnych strategii radzenia sobie z cierpieniem i bólem. Ograniczyłam jedzenie, straciłam bardzo dużo wagi. Zaczęłam pić i wpadłam w złe towarzystwo. Alkohol miał sprawić, że zablokuję wspomnienia o przemocy seksualnej, a restrykcyjna dieta upewniała mnie w tym, że mam nad sobą jakąś kontrolę, a tak mi się przynajmniej wydawało. Przez pewien czas próbowałam sama się okaleczać. Wzięłam szpilki z tablic ogłoszeń w szkole i podrapałam sobie nimi ręce. Teraz jestem w szoku, patrząc wstecz na to, jak nasiliło się owe samookaleczanie Jeśli pierwsze przedawkowanie leków nasennych było szokiem dla moich bliskich, kolejne sześćdziesiąt prób musiało złamać im serca. Lekarze pytali mnie, czemu próbowałam odebrać sobie życie. Nie odpowiedziałam. Uciekłam ze szpitala i znalazła mnie policja. Umieszczono mnie w psychiatryku, z ludźmi, którzy też słyszeli głosy. Dzięki nim porozmawiałam z psychiatrą o głosie Alberta, który siedzi w mojej głowie. Nie da wyrazić się słowami ulgi, jaką poczułam, gdy zaczęłam głośno mówić o swoich problemach. Po tygodniu zostałam wypuszczona ze szpitala psychiatrycznego. W ciągu kilku miesięcy znów spróbowałam odebrać sobie życie. Odmówiłam leczenia i z domu wyprowadziła mnie policja. Pomimo głębokiego niezadowolenia i oszołomienia, widok mojej mamy szlochającej w ramiona pracownika socjalnego w naszym korytarzu pozostanie ze mną na zawsze. Podczas drugiej wizyty w psychiatryku spotkałam niesamowitą kobietę, bardzo chora, ale niezwykła osoba, która dała mi odwagę, aby opowiedzieć lekarzom o mojej przeszłości. Początkowo jej zabandażowane ramiona przeraziły mnie. Czy to będę ja? Czy będę się tak okaleczać? Zadawałam sobie to pytanie wiele razy. Z uwagi na to, że spędzałyśmy wiele czasu razem na naszym oddziale, owa kobieta opowiedziała mi o tym, jak była maltretowana jako dziecko i jak nie zgłosiła tego policji. Wtedy po raz pierwszy usłyszałam, że to, co mi się przytrafiło, nazywane było przemocą seksualną. Uderzyło to we mnie niczym piorun. Rozmawiałam z psychiatrami o mojej przeszłości oraz o tym, jak ciągle mnie ona prześladowała. Głos Alberta przypisali oni nadużyciom seksualnym. Odesłano mnie do domu niedługo po tym, a moje leki psychotropowe zostały zabrane. Życie jednak wciąż było niezwykle ciężkie, a w ciągu półtora roku przedawkowałam sześćdziesiąt razy i stale byłam w szpitalu. W roku dwa tysiące dwunastym byłam o krok od śmierci i skończyłam na oddziale intensywnej terapii. Obudziłam się i dowiedziałam, że znajduję się w szpitalu psychiatrycznym dwieście kilometrów od mojego domu. Wtedy nastąpił przełom. Nie chciałam umrzeć i to nie dla siebie, ale dla mojej mamy. Chciałam walczyć dla niej. Chciałam, by moja mama była dumna ze swojej córki. Wiedziałam, że mi pomoże, wiedziałam, że mogę zawsze, ale to zawsze na nią liczyć. To ona chciała, abym trafiła do tego szpitala. Wiedziała, że tutaj mam szansę na naprawę swojego życia. Przez szlochanie i łzy powiedziała mi, że mogę ją znienawidzić, ale i tak pójdę do tego szpitala. Tak zaczęło się moje nowe życie. W szpitalu tym założyłam swojego bloga, co, jak sądzę, uratowało mi życie i pomogło znaleźć cel swojego bytu. Środowisko szpitalne bywało chaotyczne, a pisanie na blogu pozwalało mi na chwilę od niego uciec. Rozpoczęłam również dialektyczną terapię zachowań, która pozwoliła mi nauczyć się więcej o sobie oraz o komunikacji z innymi. Nadal miewam gorsze dni, lecz nie da się ich porównać do dni, które miewałam kilka lat wcześniej. Nie zapominam, jak ciężkie było kiedyś moje życie, ani jak dużo pracy musiałam włożyć, aby je naprawić.
Ważne w życiu jest to, aby czuć się szczęśliwym oraz docenianym, a także, aby dawać to innym ludziom. Patrząc wstecz, oczywiście nie jestem dumna ze swojego życia, ale z drugiej strony jestem wdzięczna moim bliskim oraz innym osobom, które troszczyły się o mnie i mnie kochały, bez względu na moje przejścia. Cieszę się również, że mój blog pozwala pomóc innym osobom w podobnej sytuacji jak moja, daje mi to niezwykłą motywację. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób, będąc w beznadziejnej sytuacji, przeczyta mojego bloga i zauważy, że zawsze jest nadzieja, zawsze można wrócić na właściwy tor, zawsze można sprawić, że będzie się szczęśliwym, a także cieszyć się z życia. Możesz dowiedzieć się więcej o historii Aimee oraz jej przejściach na jej nagradzanym blogu I'm Not Disordered. Link znajdziesz w opisie.